Siemano, z tej strony Mrożon i wiem, miał być teraz hardkorowy free build, ale po prostu pracujemy na serwerze i może w ramach rekompensaty chciałem wam pokazać coś, co robiłem, czyli metro. Jestem na serwerze Craft-Elite i to jest, tylko muszę tak zrobić, że wam jak najmniej pokazać. Cyk, dobra. Bo to jest nowy spawn i ogólnie jest nowa mapka, będzie nowa mapka zmieniona. No i to, co ja robiłem, to metro imienia Jana Creepera. To znaczy metro, a stacja tutaj to jest stacja imienia Jana Creepera. Przejedziemy się troszkę stacją. Przejedziemy się linią czarną. Więc tak, tutaj to mamy linię żółtą, to nie to, linia czarna nas interesuje. Prace teoretycznie mają być otwarte, cała mapka nowa ma być otwarta na przełomie marca. Czemu tu jest ten? Ktoś tu dał, kurde. Aj. Spaprane. Na przełomie marca, kwietnia, ale nie wiadomo, jak to będzie, bo naprawdę tego jest dużo i nie wie, kiedy to się skończy. Więc tak wygląda oto. Tak wygląda oto taka stacja. No i tak, kupujemy sobie wózek, jak ktoś nie ma. I jedziemy. Jedziemy sobie prowadzić do centrum teleportu przez Pałac Buckingham. My pojedziemy sobie na Pałac Buckingham, bo to na razie jest tylko gotowe. Tam z tamtej strony to w drugą stronę to jest wyjście i tam po prostu jakby jedziemy na tą stację. Wbijamy sobie i pojedziemy. Prace nad nową mapką trwają już dość długi czas, ale po prostu chcemy wszystko tak pięknie dopieścić, tak wszystko zrobić, żeby ten serwer po prostu był mega super. Powiem wam, że naprawdę miasto, które jeśli poszukacie, to ja wam podlinkuję parę filmów na dole w opisie, jakieś tam zapowiedzi właśnie tego naszego nowego spawna i ogólnie nowej edycji jakby serwera, że tak powiem. I naprawdę powiem wam, że warto, warto, warto poczekać. Też się staram coś tam zrobić, właśnie robię metro. O, i coś takiego wymyśliłem sobie. Więc tu teraz mamy przystanek Pałac Buckingham. Jeśli ktoś chce dalej jechać, no to klika po prostu tu. A jak nie, to zabiera swój wózeczek i ciśnie. Tu mamy WC by Rudy 9626.
I ogólnie tak samo dziękuję Rudemu za pomoc. No i mam nadzieję, że jeszcze będzie mi tu pomagał dalej. Też pomagali mi Halo, Rafles. Ogólnie każdy jakąś tam swoją cegiełkę dołożył do tego metra. I myślę, że będzie naprawdę bardzo fajnie to rozłożone, bo chcę, żeby naprawdę to metro fajnie funkcjonowało. No i tu z powrotem sobie pojedziemy na spawn i zakończymy ten krótki materiał. Po prostu chciałem wam pokazać, bo tego metra jeszcze nie zobaczycie nigdzie, a jakieś tam budynki, które są wyżej, czyli na górze, a nie tutaj pod ziemią, to właśnie zobaczycie w tych filmach w opisie. Także zapraszam na serwer. Ogólnie jeszcze parę zmian tutaj ja planuję i ogólnie będą troszkę takie zmiany dotyczące na przykład płatności i jakichś tam innych rzeczy i ogólnie myślę, że będzie bardzo fajnie. No więc dojechaliśmy sobie do metra na stację imienia Jana Creepera. O, mam nawet creepery. A tu gdzieś jest tabliczka, jakie metro osiąga prędkość, bo tu Rudy gdzieś tu kładł, tylko nie wiem po której stronie. Teraz zobaczymy. No. Także to jest metro. Każda linia będzie pokazana, każda linia gdzie, dokąd jedzie. No nie, nie ma pokazane tego. Każda linia będzie pokazana, dokąd jedzie. Będzie taka chyba książka z rozpiską. No i mniej więcej wszystko będzie podobnie wyglądać, także myślę, że damy radę ogarnąć z tym wszystkim. Ogólnie działki będzie także dojazd metra do działek, do jakichś tam dzielnic. Już myślimy tak myślimy już bardziej, po prostu do tej pory to jest o, wybuduję taki i taki budynek i taki buduję gdzieś tam i się wpasuje. A trzeba pomyśleć już tak, kombinować do końca. Także pracujemy, a wy sobie w tym samym czasie możecie normalnie na tej mapce, która jest teraz, grać. A tych, którzy jeszcze nie grają, a którzy oglądają mnie tutaj ze względu na hardkorowy freebuild, to zapraszam, serwer non-premium, non hamachi, naprawdę bardzo godny, że tak powiem, polecenia i ja z wielką dumą tu was zachęcam, bo z wielką dumą was tu zachęcam, bo wiem, że naprawdę, naprawdę warto, że ten serwer jest warty tutaj, żeby wejść. Kurde, jak nie było? Było. No, <laughs> dobra, to tym pozytywnym akcentem, chociaż to prawda, że czasami nie ma kto grać, czasami wchodzę i nikogo nie ma. My się tu staramy, ale mam nadzieję, że zmieni się to po nowej mapce. Dobra, bo gadam cały czas w kółko, także dajcie znać, jak wam się metro podoba. I zapraszam wam na serwer, do zobaczenia na serwerze. I mam nadzieję, że za tydzień już będzie hardkorowy freebuild. To trzymajcie się, miłego dnia, cześć.